Maria Zientara-Malewska to bohaterka dwóch regionów, Warmii i Krajny.
Wydawałoby się, że to poetka, o której już zapomniano, a jednak okazuje się, że to nieprawda. Jej nazwiskiem nazwano ulicę w Złotowie oraz w Olsztynie. Patronuje szkołom w Olsztynie i Kętrzynie. Co roku w Brąswałdzie odbywają się konkursy recytacji i poezji. Wreszcie jej wiersze można odnaleźć w najnowszych podręcznikach do języka polskiego.
Maria Zientara-Malewska urodziła się 4 września 1894 roku w Brąswałdzie, wiosce położonej niedaleko Olsztyna, w otoczeniu łąk i jezior. Do dziś stoi tam jej rodzinny dom, w którym mieszkają potomkowie jej siostry. Przed budynkiem stoi skromny pomnik poetki. W Brąswałdzie można jeszcze spotkać ludzi, którzy ją pamiętają i ciepło wspominają. Nieopodal na wzgórzu znajduje się przepiękny kościół, przy którego budowie pracował tato Marii. Obok świątyni stoi pomnik księdza Walentego Barczewskiego, który uczył bohaterkę religii i języka ojczystego. To on wyrwał duży wpływ na kształtowanie się zainteresowań małej Marysi. Życie wioski, zwyczaje, budowę świątyni malowniczo opisała w swej książce pod tytułem Wieś nad łąkami.
Poetka debiutowała wierszem Pory roku zamieszczonym w Gazecie Olsztyńskiej 4 grudnia 1920. W latach 1921-1923 pracowała w redakcji tego czasopisma. W tym czasie organizowała koła kobiet, Polek i Związku Towarzystw Młodzieży w Prusach Wschodnich. Jej wiersze w latach międzywojennych były drukowane prawie we wszystkich czasopismach polskich w Niemczech, także w dwóch antologiach Warmia i Mazury oraz Nasi Poeci.
Maria pragnęła zostać nauczycielką, dlatego w 1924 roku podjęła naukę w Państwowym Seminarium Nauczycielskim w Krakowie. Ukończyła je w 1926 roku, uzyskując uprawnienia pedagogiczne.
Krótko prowadziła polskie przedszkole w Gietrzwałdzie, a 10 kwietnia 1929 rozpoczęła nauczanie w polskiej szkole w Haberkowie. Następnie kierowała Wydziałem Przedszkoli i Opieki Religijnej Związku Polskich Towarzystw Szkolnych w Niemczech. W latach 1929-1935 na ziemi złotowskiej, od 1935 do 1939 w Nowym Kramsku.
Maria Zientarówna tak wspominała tamten okres. Muszę szczerze wyznać, że codziennie idąc tam rano, dziękowałam Bogu za to, że jestem w Złotowie. Pracowałam z radością i zadowoleniem. Pełna zapału zabrałam się do pracy w szkole. A pracy było niemało. Oprócz zajęć dydaktycznych prowadziła działalność kulturalno-oświatową. Zamieszczała swoje wiersze i artykuły w czasopismach patriotycznych, Głosie Pogranicza, Polak w Niemczech. Zbierała materiały na temat życia na ziemi złotowskiej. Umieściła je w swojej książce pod tytułem Złotowszczyzna. Organizowała kursy pedagogiczne dla polskich nauczycieli pracujących za granicą. Działała w Związku Polaków w Niemczech. Władze oświatowe uznały ją za sumienną i bardzo dobrą nauczycielkę.
11 września 1939 została aresztowana przez hitlerowców, a później wywieziona do obozu koncentracyjnego Ravensbrück, z którego została zwolniona 18 kwietnia 1940.
Po 1945 wydano jej 20 samodzielnych książek. Można je podzielić na trzy grupy. Baśnie i legendy, m.in. Legendy dwóch rzek, Baśnie znad Łyny, wspomnienia i opracowania z zakresu warmińskiego folkloru, Warmia moja miła, Śladami twardej drogi, wspomnienia nauczycielki, wiersze sześciu zbiorków, pieśni Warmianki na warmińską nutę, Miłość prostego serca.
Po wojnie wróciła do Olsztyna. W 1945 podjęła pracę w Wydziale Oświaty Pełnomocnika Rządu na Okręg Mazurski. Była członkiem Okręgowego Polskiego Komitetu Narodowościowego oraz Instytutu Mazurskiego. Działała też w Polskim Stronnictwie Ludowym. W połowie 1952 została przyjęta w poczet Związku Literatów Polskich.
Głęboka pobożność Marii Zientary-Malewskiej, wiara, z którą nigdy się nie kryła, zaangażowanie w życie Kościoła katolickiego przyniosły jej wyróżnienia. W roku 1979 papież Jan Paweł II przyznał pisarce odznaczenie papieskie Medal Pro Ecclesia et Pontifice.
W 1984 roku pisarka obchodziła w Olsztynie 90. rocznicę urodzin, połączoną z 65-leciem pracy twórczej. W tym samym roku, 2 października, zakończyła życie. Pośmiertelnie przyznano Marii Zientarze-Malewskiej w 1986 roku medal Rodła.
Pamięć o poetce w złotowskiej jedynce nie zaginęła. Uczniowie chętnie śpiewają hymn Krajny, którego słowa napisała Maria Zientara-Malewska.
Niba
Ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta. Tak ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta. Oj, nie stara para, krzyż górą się wina, wioski jezioro malują rumieńce, a lud tak samo się modli i śpiewa. Wokół za krzemię lub czynie kranience. Tak ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta. Tak ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta. Wielu ludzi przy klocach i żniwach, jej sobie piła już setki pokoleń. Już tam zakłuto i serce i zrani, a wiatr spogląda kraj okiem topoli. Tam ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta. Tam ziemia ojców najdroższa i święta, bo wykarmiła piastowskie orlęta.